Hej, z tej strony Szymon Radzewicz ze Spider's Web. Jak widzicie, mam już nową wersję oprogramowania dla konsoli PlayStation cztery, która w przeciągu kilku następnych tygodni powinna pojawić się dla każdego posiadacza tej konsoli. Zanim to jednak nastąpi, chciałbym Wam pokazać kilka najciekawszych nowości, a Sony tym razem naprawdę się postarało. Po pierwsze, aktualizacja oznaczona numerem cztery pięćdziesiąt pozwala na rozszerzenie pojemności PlayStation cztery o zewnętrzne dyski twarde. Oznacza to, że jeżeli macie jakiś zewnętrzny dysk, który ma powyżej dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów, a także łączy się za pomocą standardu U S B trzy zero, możecie go wykorzystać jako zewnętrzny dysk do PlayStation cztery. To jest bajecznie proste, wystarczy podłączyć takie urządzenie do gniazda U S B w konsoli. Konsola się pyta, czy chcemy zamienić zewnętrzny dysk na pamięć masową i jeżeli wyrazimy na to zgodę, wygląda to w ten sposób. Mamy pamięć masową systemu, a poniżej rozszerzoną pamięć pochodzącą z dysku zewnętrznego. Wszystko jest bajecznie proste, a co najlepsze, na dysk zewnętrzny można instalować i pobierać gry, a także przenosić gry z pamięci masowej systemu. Pokażę Wam, jak to wygląda. Wystarczy wybrać interesującą nas pozycję. Ja w tym momencie postaram się przenieść, o, niech będzie volume. I w tym momencie już rozpoczyna się transfer. Oczywiście, gdybym przenosił takiego Battlefielda, który jest kilkadziesiąt razy większy, trwałoby to odpowiednio dużo, dłużej, ale z tego co zauważyłem, nawet te największe, najbardziej rozbudowane tytuły nie przenoszą się dłużej niż kilka minut. Także Sony rozwiązało to bardzo dobrze i dla osób, które mają konsolę z dyskiem załóżmy pięćset giga, który pozwala, no nie oszukujmy się, na instalację nie więcej niż dziesięciu rozbudowanych tytułów, to takie rozwiązanie w aktualizacji cztery pięćdziesiąt będzie jak zbawienie. Drugą kapitalną nowością w aktualizacji cztery pięćdziesiąt jest opcja, którą znalazłem w zakładce System. Ta opcja nazywa się tryb Turbo. Jak możecie przeczytać, to udoskonalone wrażenia z rozgrywki, takie jak wyższa liczba klatek na sekundę. O co tutaj chodzi? W PlayStation cztery Pro dotychczas te podstawowe gry wydane na PlayStation cztery nie dostawały żadnego zastrzyku energii. Jeżeli producent chciał skorzystać z dodatkowej mocy obliczeniowej Pro, no to musiał pisać osobną aktualizację, która wykorzystywała tą rozbudowaną część G P U. Niestety w żaden w-, sposób nie, nie wpływało to na gry, które już zostały napisane. I to właśnie zmienia się za pomocą trybu Turbo. I czy czuć różnicę? Moim zdaniem definitywnie czuć różnicę. Odpaliłem w tym trybie Turbo Bloodborne'a, odpaliłem czwartego Fallouta, odpaliłem jeszcze jakąś jedną grę, ale nie pamiętam, co to było.
I tak, różnica jest odczuwalna. Jest więcej klatek i gry, które miały problemy z płynnym działaniem, już tych problemów nie mają. Nie gubią F P S-ów i gra się odczuwalnie przyjemniej. Także jeżeli ma się PlayStation cztery Pro, jeżeli kupiliście tę nową, potężniejszą wersję konsoli, no to aktualizacja cztery pięćdziesiąt to jest coś obowiązkowego. Ja nawet w becie tego systemu no nie wyobrażam już sobie, żeby grać bez włączonego trybu turbo. Dla mnie to jest nowy standard. Trzecia ciekawa nowość jest stricte kosmetyczna. Polega na tym, że w końcu dostaliśmy możliwość większej personalizacji elementów konsoli, które dotyczą bezpośrednio nas, użytkownika. Po pierwsze, możemy edytować swój profil PlayStation Network tak, aby zmieniać nie tylko tło, ale również kolor tych wszystkich belek, które są przypisane do naszego profilu. Kolorystycznie no, wielu możliwości nie ma, ale jeżeli ktoś lubi bawić się w taką personalizację i jeżeli komuś zależy na tym, jak inni widzą go w środowisku PlayStation, no to na pewno będzie z tej możliwości zadowolony. Mnie o wiele bardziej ciekawi i rajcuje druga opcja personalizacji, mianowicie w końcu po tylu apelach, prośbach i sugestiach Sony umożliwiło wrzucenie własnej tapety do systemu. Żeby to zrobić, trzeba wejść w zakładkę motywów, czyli nie jest to najbardziej oczywista, a, oczywista procedura. Potem zjechać na sam dół wszystkich dodanych do biblioteki motywów i wybrać coś takiego jak motyw niestandardowy. W motywie niestandardowym możemy wybrać obraz, z, na przykład z wykonanych przez siebie e, zrzutów ekranu z gier. Jako że mamy zimę, no to bardzo chciałbym wybrać coś, coś cieplejszego, na przykład ze świetnej gry logicznej The Witness. Możemy do tego wybrać kolor ekranów systemowych. Ja wybiorę coś troszeczkę cieplejszego. Chwila na załadowanie zmian i gotowe. Mój własny screenshot wykonany podczas rozgrywki, notabene w cztery K. I to tyle. Ok, idziemy dalej. Kolejną nowością jest ulepszenie sekcji co nowego, czyli można powiedzieć takiego newsfeeda. Wcześniej newsfeed uaktualniał się automatycznie o zawartość, która nie była przez nas wrzucona bezpośrednio. To znaczy system generował gdzieś tam w tle e, pliki i informacje, że o, ktoś po raz pierwszy odpalił jakąś grę, o, ktoś odblokował jakieś trofeum. Z reguły no, nie było to nic przesadnie interesującego. Teraz po raz pierwszy od premiery tej konsoli nareszcie mamy możliwość dodania własnego wpisu um, o własnej treści Z własnymi załącznikami, czyli coś, co moim zdaniem powinno się znaleźć w PlayStation cztery od samego początku. Niestety z jakiegoś powodu tak się, tak się nie stało. Ja wiem, że z tego będę na pewno korzystał, ponieważ mamy zwartą ekipę, która gra w Overwatcha, która gra w Destiny, która gra w Battlefielda, więc jak najbardziej, jak najbardziej dla mnie jest to, dla mnie jest to zdecydowanie nowość na plus, chociaż zdaję sobie sprawę, że większość osób jest już tak zniechęcona tym trybem co nowego, że nie będzie czuła mm, potrzeby, żeby z tego korzystać. Ja jednak cieszę się, że mogę tutaj oznaczyć, a, oznaczyć swoich znajomych, z którymi najczęściej gram online i co za tym idzie, mogę zorganizować wieczór, załóżmy, z Battlefieldem. Niestety, jak na złość, w tym momencie lista znajomych ładuje się ociężale, więc musicie chwilkę poczekać. Okej, ale już wskoczyło. Przykładowo dodam te osoby, opublikuj i proszę, to tyle. Na sam koniec zostawiłem sobie tak zwane quick menu, czyli menu, które wywołujemy przytrzymując klawisz PlayStation. To menu pojawiło się w poprzedniej aktualizacji oprogramowania, jest cholernie, cholernie praktyczne. Dzięki niemu możemy sobie ustawić kilka takich najbardziej fundamentalnych opcji i możemy zarządzać konsolą bez wychodzenia z gry. Aktualizacja cztery pięćdziesiąt wprowadza do tej belki bocznej zarządzanie imprezą, czyli czatem głosowym. Niby drobnostka, ale kiedy gra się załóżmy w Overwatch, takie wyjście do systemu, powrót do systemu zajmuje dziesięć piętnaście sekund, no to jednak robi to zdecydowanie różnicę, a jeżeli mamy całą połowę ekranu przeznaczoną dla gry, to w tym momencie nasza kontrola nad tym, co się dzieje na serwerach, jest o wiele, o wiele większa. Ode mnie to tyle, dzięki za wspólnie spędzony czas, zapraszam do subskrybowania Spider's Web T V, no i oczywiście poproszę o łapkę w górę. Trzymajcie się, do następnego.